Witam. Dzisiaj kolejna recenzja z cyklu Zasilanie. Do tej pory do ładowania akumulatorów już w sumie od 5 lat używałem ładowarki elektronicznej Cteka MX5. Ona już ze mną przeżyła 5 lat. Do chwili obecnej spisywała się znakomicie. Kilka akumulatorów, które wydawałoby się, że są już skazane na utylizację, okazało się, że jest do odnowienia. Wszystko za pośrednictwem po prostu trybu rekont, który jest w tej ładowarce Cteka zawarta. Natomiast jakiś miesiąc temu, to sobie odłożę, natomiast jakiś miesiąc temu zakupiłem ładowarkę, która wydawała mi się dosyć ciekawa, może też z racji tego, że jest to ładowarka, dzięki której możemy sterować jej pracą za pomocą interfejsu Bluetooth. No i jeszcze jedna rzecz taka, która powoduje, że możemy ładować akumulatory litowo-jonowe. Ładowarka Cteka nie posiadała tej funkcji, więc w przypadku zdecydowania się na jakiekolwiek zasilanie akumulatorowe ze źródła litowo-jonowego musiałbym po prostu i tak zakupić Ctekowską tylko do tego celu przeznaczoną ładowarkę. Doszedłem do wniosku, że lepszym rozwiązaniem będzie próba w sumie przejścia na rozwiązanie Victron Energy. Jest to rozwiązanie holenderskie, z tego co się orientuję. Troszeczkę błędem było to, że wybrałem ładowarkę 5-amperową z racji tego, że 5-amperowy jest Ctek. Można było przy niewielkiej różnicy kosztu zakupu zdecydować się na ładowarkę 7-amperową. Ale zacznijmy może od tego. Zarządzanie tą ładowarką przez interfejs Bluetooth. Nie będę już pokazywał może instalacji po prostu aplikacji do zarządzania. O, się wyłączyło. Nie będę może już pokazywał, to sobie wyjdę. I sobie zróbmy może w ten sposób. Będzie prawdopodobnie najlepsze rozwiązanie.
Mamy do zarządzania tą ładowarką aplikację VictronConnect, którą uruchamiamy i przy włączonym interfejsie Bluetooth następuje wyszukanie urządzenia, które jest w stanie współpracować z tym oprogramowaniem. W momencie, kiedy wybieramy to urządzenie, którym chcemy zarządzać, aplikacja łączy się z ładowarką, połączona. Na chwilę obecną nie jest podłączone żadne urządzenie do ładowania, więc mamy napięcie na wyjściu 14,3 i 0 amperów. Są różne tryby ładowania. Możemy sobie po prostu wybrać ładowanie akumulatorów litowo-jonowych. W tym momencie ładowanie następuje z troszeczkę mniejszym napięciem. Możemy również wybrać sobie opcję normalną, czyli w tym momencie ładujemy prądem w okolicach tam 14,5 V, napięciem 14,5 V, prąd jest dobierany automatycznie, maksymalnie 5 amperów. Co jeszcze? No, możemy sobie zrobić opcję normalną z ładowaniem, z odnawianiem akumulatora. Jest to odpowiednik Ctekowskiego Recondition. Jest opcja też high. W przypadku ładowania akumulatorów, gdy panuje na zewnątrz temperatura powiedzmy tam ujemna, to w tym momencie zostaje podniesione napięcie. Przynajmniej tak mi się wydaje, tak było w Cteku. Tutaj chyba jest tak samo, ale nie jestem do końca pewien. Tak, chyba to jest w ten sam sposób. Ok, no i mamy też to samo high z recondition. W tym momencie ładujemy high z recondition. Możemy też sobie przełączyć tryb na 2 ampery maksymalny prąd ładowania. W tym momencie każda funkcja będzie na ładowarce wyświetlana diodą mrugającą. I to tak pokrótce byłoby wszystkie opcje tej aplikacji. Ładowarka ładuje troszeczkę w inny sposób niż ładowarka Cteka. Są delikatnie inne napięcia.
Pytanie, które rozwiązanie jest lepsze. No, rozwiązanie Ctekowskie sprawdzało się, rozwiązanie Victron Energy sprawdzimy w późniejszym czasie. <clears throat> Na chwilę obecną nie jestem w stanie się wypowiedzieć, które rozwiązanie jest lepsze. Trzeba było mieć tak najlepiej dwa akumulatory, które są identyczne i po prostu przez jakiś tam rok czasu próbować stosować na jednej ładowarkę Cteka, na drugiej ładowarkę Victron Energy. Ale to jest moim zdaniem bezsensowne do takich moich jakichś tam potrzeb. Ok, dobra, podłączę sobie teraz jakieś źródło, które będzie odbierało mi prąd i automatycznie ładowarka, momencik, jeszcze przełączę tylko tryb na normal i automatycznie ładowarka zaczyna ładować, zaczyna od tam prądu 13,4 V, od napięcia 13,5 V, napięcie będzie rosło, ze wzrostem napięcia będzie malało natężenie prądu. W tym momencie jest ładowana w tej opcji bulk, jest ładowany akumulator do 80%. W momencie przejścia do trybu absorpcji, to znaczy, że akumulator właśnie w tej chwili przeszło do trybu absorpcji. Akumulator był naładowany przynajmniej w 80%, w tym momencie on będzie doładowywał te pozostałe 20, powiedzmy, procent, które akumulatorowi brakuje do pełnej pojemności. Po naładowaniu ładowarka przechodzi w funkcję float. W Cteku sytuacja wyglądała w ten sposób, że jakby ten proces ładowania trwał szybciej. Wszystkie tryby przechodziły w dużo szybszym czasie, natomiast tutaj w momencie, kiedy akumulator zostanie naładowany, jeszcze w trybie float ładowarka będzie utrzymywała w tym trybie przez przynajmniej tam pół godziny samo urządzenie. I przejdzie w tryb storage. Główną różnicą taką, która jest w tej ładowarce, jest to, że ta ładowarka też posiada zasilacz, więc w momencie, kiedy my mamy już naładowany akumulator, on zaraz nam zgaśnie, w momencie, kiedy mamy już naładowany akumulator i wpięty do samochodu, jeżeli podłączymy go pod Jeżeli podłączymy ładowarkę pod akumulator, ona jakby przejmie funkcję narzędzia, które będzie zasilało nam wszystkie odbiorniki, które są w samochodzie. Natomiast akumulator będzie tracił swoją pojemność tylko na zasadzie utraty jej z biegiem czasu. Dobra, to by było na chwilę obecną tyle. Ja tutaj przeprowadzę cały proces ładowania i całą tą funkcję właśnie, jak przyjmuje ładowarka zasilanie, pokażę w momencie, kiedy już sytuacja będzie taka, że ładowarka przejdzie do trybu storage. Ok, nie będę już przedłużał, bo już jest prawie 23 godzina. Podłączyłem pod akumulator 26 Ah, więc przejście z trybu float na storage zajmie troszeczkę więcej czasu, ale spróbuję zademonstrować w tym trybie, jak wygląda sytuacja. Łączy się. W tej chwili mamy już praktycznie zerowe ładowanie. Napięcie jest 13,8 V, 0,2 A. Zademonstruję teraz opcję przełączania się ładowarki w tryb zasilacza, bo będę w stanie to zademonstrować w ten sposób. A więc podłączę żarówkę 21 W. To będzie mniej więcej odpowiednik prawie 2 amperów. I patrzymy, co się dzieje. Ładowarka przełączyła się w tryb zasilania i mamy napięcie 13,8 i prąd 2,2, no skacze od 2 do 2,2 ampera. Wyłączę.
Spada z powrotem do 0,2 przy napięciu 13,8. Takie samo zjawisko byłoby już w trybie storage, tylko że po prostu current, jeżeli chodzi o prąd, byłoby 0 amperów. Także naprawdę ciekawe rozwiązanie. Minusem na pewno tego rozwiązania jest to, że producent, w tej chwili już może odłączę od ładowania. Minusem tego rozwiązania jest to, że producent dał innego rodzaju złącza niż są tak na dobrą sprawę w Cteku, więc jeżeli ktoś miał już Cteka, korzysta z gniazd wyprowadzonych gdzieś do wnętrza pojazdu lub gdzieś tam na zewnątrz, żeby nie podpinać po prostu krokodylek, no to w tym momencie jest problem, ale z tym problemem można sobie poradzić, jak z wszystkim. Wystarczy dokupić sobie najtańszy element, tam, który można dostać z Cteka, obciąć wtyczkę i przelutować sobie ją do wtyczki oczkowej, bo tu jest wtyczka z krokodylkami, jeszcze w standardzie jest wtyczka identyczna, tylko że z oczkami do montowania gdzieś w akumulatorze. I tą wtyczkę ja przerobiłem, przelutowując na gnieździe hermetycznym. Przelutowałem, znaczy nie, obciąłem, nie przelutowałem, tylko po prostu zarobiłem to w tej wtyczce hermetycznej i w tym momencie możemy, podłączając sobie pod to urządzenie, podpiąć krokodylki z Cteka. I tym sposobem system został oszukany. To samo jest z oczkowym i tak dalej, i tak dalej. Także w ten sposób można to ominąć. Ja postanowiłem na to, że zrobię coś takiego z tego względu, że zachowam tą ładowarkę jako ładowarka tutaj stacjonarna. Natomiast Cteka będę jeszcze przez jakiś przynajmniej czas używał w celach takich gdzieś wyjazdowych, żeby mieć powiedzmy osobną ładowarkę na wszelki wypadek gdzieś w pojeździe.
Co tutaj jeszcze można by było powiedzieć na ten temat? Nic, to chyba temat jest wyczerpany. No, jeżeli ktoś ma Cteka, no to rozwiązanie jest podobne z troszeczkę innymi parametrami prądu, znaczy napięcia i prądu ładowania niż jest to w Cteku. Ctek jest szybszą ładowarką, to trzeba bez dwóch zdań powiedzieć. Natomiast to urządzenie jest rozbudowane o ten interfejs Bluetooth. Też jest to minus, bo niestety Bluetooth ma ograniczony zasięg, więc tak na dobrą sprawę użyteczność tego rozwiązania ma też jakiś tam określony zasięg. Natomiast jeszcze mamy dodatkowo w tej ładowarce możliwość ładowania baterii litowo-jonowych. W tle odgłosy pewnie tuptania, ale to akurat mój pies. Zabrałem go ze sobą. No i to by było na tyle. No, nie będę nic tutaj więcej kombinował. Nic więcej tak na dobrą sprawę o tym nie można powiedzieć. Ogólnie ładowarka jak ładowarka. Niektóre osoby mogą powiedzieć, że kontrowersyjne jest używanie tego typu rozwiązania jako zasilacza, takiego, który będzie zasilał urządzenia jakieś odbiorcze w samochodzie, żeby nie było sytuacji takiej, że zostanie uszkodzona gdzieś elektronika. Teoretycznie istnieje taka możliwość, ale to tak na dobrą sprawę wybór już należy do każdego z Was. Ja podłączam bez jakiegoś problemu. Podłączałem bez problemu ładowarkę Cteka, natomiast na pewno będę też podłączał tą ładowarkę Victron Energy. Produkt jak dla mnie całkiem przyzwoity i myślę, że warty rekomendacji. Także pozdrawiam. W następnym filmie nie będę mówił, co będzie, bo tak na dobrą sprawę jeszcze nie wiem. Znaczy mam jakieś plany, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Do zobaczenia, mam nadzieję.